No, takie przebitki jakieś.
Tam sześć godzin chyba filmów to.
Ale wyświetlacz jest strasznej jakości.
Dziewczyny, chodźcie z nami!
Kurwa, co za debil! Ty, wyskoczą tubylcy, kurwa, i się zdziwimy.
Co on zrobił?
Idę stąd jak najdalej.
No, no, durę.
Kurwa, cieszą się, że kurwa pociąg jedzie, nie? <laughs> Ja pierdolę.
Czemu to kurwa? No to ten lampą świeci.
Come on. Alleluja! Yeah!
Jak ludziom, jak ludziom czasami odpierdala, nie?
Widzimy się.
No, nie, nie, nie. Weź, zaraz, małolaty lecą.
<laughs>
Zapytaj. I te zapytaj, czy z nami pojadą.
Ty, nie, nawet nie próbuj.
<laughs> Ja pierdolę.
Bo kurwa ktoś będzie stał z boku, wiesz.
Kwas na maksa. Zatrzypają nas te miejscowe ciule.
Teraz już wszyscy mają pierdolca na tym punkcie, więc wiecie.
Policja z lewej.
No.